Świat do góry, cała wiara się buja. Stajcie w paszenik lesie.
No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień. Dzisiaj jesteśmy...
Dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień.
Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Adrianna Jarczyk, Gonna Travel i Fit on Trip. Przyjechaliśmy właśnie nad słynną Rivierę Radłowską, nad Rivierę Radłowską, po to, żeby trochę pomorsować.
Wierę Radłowską, moi drodzy.
Z racji, że niedługo uciekamy, tak jak mówiliśmy na live'ie, że uciekamy niedługo w końcu znowu w ciepłe kraje, tam gdzie raczej morsowanie e, będzie zwyczajnie niemożliwe, to korzystamy z darów natury, z zimnej wody.
Dary, dary natury.
Dary, dary.
Na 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 Riviera Radłowska.
Aha.
Pyk.
Zapraszamy. No to kochani, będzie to w ogóle pierwsze morsowanie Ady.
Tak.
Z racji też również, że zaczyna się sezon, serdecznie zapraszam do mojego filmu, gdzie e, nagrałem poradnik, jak zacząć swoją e, przygodę z morsowaniem. To wam tutaj nie będę już zanudzał. My się trochę rozgrzewamy, pobudzamy nasze krążenie i będziemy wchodzić. Ja w sumie też dawno nie morsowałem, więc zakładam na milion procent mnie przytka. No ale dobra, no jesteśmy ciekawi, kurczę blade, tutaj reakcja to tej pani, jak to będzie wyglądać. No i co, dzisiaj w planie w sumie dwie rundki,
Piękny dzień cycków.
a nie cycków już, trochę do góry, o tak, może lepiej już?
Jeszcze będzie ci subskrybentów na moje cycki.
<laughs> Czemu nie? Dobra, to co?
To już? Ale mi zimno w stopy.
Wchodzimy, no. No za chwilę nie będziesz czuć stóp, także będzie dobrze. <laughs> Najlepsze jest to tak naprawdę, że to jest takie właśnie fajne wychodzenie z tej strefy komfortu. Że organizm mówi nie, nie rób tego, w ogóle po co ci to, zostań w ciepłym, bezpiecznym. A my mówimy nie, my idziemy, wychodzimy ze schematu, wychodzimy ze schematu. Mimo że morsowanie jest dosyć hype'owe teraz, to tak czy inaczej warto, warto próbować, ale robić to mądrze. No to co, pierwsze morsowanko Adrianny, moje pierwsze w sezonie.
Teraz myślę.
Kurczę, no nie, nie należy woda do tych najcieplejszych. <laughs>
O! Czekaj. O kurde. O kurde. O.
No. No i czekamy sobie, nie?
Czekamy. No to jestem w wodzie, morsuję.
Jesteśmy, no i morsujemy sobie elegancko.
Nikt mi nie powie, że uciekam przed zimą. Ja, ja szukam zimy.
<laughs> Ona, tak, a w ciepłe, <laughs> a w ciepłe kraje wyjeżdżasz tylko po to, żeby, bo lubisz, nie to, że uciekasz przed zimą, broń Boże, my przed niczym nie uciekamy.
Ja tu przyjechałam szukać zimy. Znalazłam tu zimę. Czapkę mam. <laughs> Tak, dokładnie. Oczywiście, oczywiście.
<laughs> Ada, jak się czujesz? <laughs>
<laughs> Dobrze. Ej, za jest. Dobrze jest.
O, przyjemnie. No mega przyjemnie, mega.
Szczypie mnie całe ciało. Dawno mnie tak nic nie, szczyp, nie szczypało. Jak ta woda teraz. To my morsuję pierwszy raz, morsuję pierwszy raz. Jest. Od, od, od co najmniej z sześciu lat chciałam zamorsować.
To jest też niesamowite w morsowaniu, że podczas morsowania ciężko być gdzieś indziej ogólnie. Tak jak teraz niby nagrywamy, <laughs> ty tak, odolatujesz?
No co ty, ja teraz jestem na plaży na Karaibach.
To właśnie ja mam przynajmniej z morsowaniem tak, że jestem mega tu i teraz. No nie da się być, kurczę, gdzieś indziej, nie? Po prostu tak uff, przeszywa mnie to, to uczucie, nie? To, o, to właśnie ten, o, to jest no niesamowite uczucie. O, jestem tu i teraz i tego wam, kochani, życzę, jak za każdym razem życzę wam być tu i teraz. Warto pomorsować, żeby być właśnie w tym momencie. O, poczuć ten oddech. Nie da się nie czuć tego oddechu. Nie da się nie czuć tej wody teraz, tu. <laughs>
Kuba, wiesz co? Patrz, <laughs> pokażę ci coś, patrz.
Co?
Zimny łokieć.
<laughs>
Pozdro.
Szybko trzeba biegać. Pierwsza runda za nami. Ada nie chce biegać. To jest, jest pierwsza, to jest, to jest druga stacja. <laughs> Musisz biec. Musisz biec. <laughs> I biegniemy. Rozgrzewamy się przed drugą rundą.
No i my sobie pom- pomorsowaliśmy. Ada mówi, że jej się podobało i że gdyby nie to, że niedługo wyjeżdża tam, gdzie nie można morsować, to na pewno by morsowała.
Ja tam będę morsować, Kuba.
Tam będziesz morsować na Karaibach.
Tak, <laughs> będę morsować na Karaibach.
<laughs> Będziesz morsować na Karaibach.
Tak.
No dobra, no skoro będziesz, no to będę trzymał na pewno za ciebie kciuki. Natomiast my teraz e, jedziemy. Po co my jedziemy teraz?
Jedziemy, do domu jedziemy, no co, zupkę jakąś ciepłą zjeść. A przy okazji zatrzymamy się w, tutaj po drodze w delikatesach albo w Biedronce. Zobaczyć, czy coś nam się uda znaleźć na tak zwanym skipie, czyli w śmietniku. Tak, w śmietniku. Będziemy sprawdzać śmietniki, bo supermarkety wrzucają dużo jeszcze dobrego jedzenia, zwłaszcza że dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, czyli tak, właśnie nie ma, nie ma handlu, więc dużo supermarketów będzie wrzucało to, co się i tak zepsuje, prawda?
Niehandlowa.
Więc może nam się coś uda ciekawego znaleźć, nie wiemy, nie wiemy.
Złowić nie wiemy.
Ja nie jestem jakimś ekspertem freeganizmu, yy, staram się też w ten temat wybadać, bardzo podoba mi się idea, więc to jakby to będzie eksploracyjny dla nas, Kuba, temat wspólny chyba teraz.
Tak, będziemy, będziemy próbować. No ja już tak byłem mega... Dosyć długo znam temat ogólnie samego freeganizmu, właśnie tego tak zwanego grzebania po śmietnikach, czy zjadania resztek, jak to gdzieś tam ludzie mówią.
Ja bym nie nazwała tego zjadaniem resztek, no co ty, masz jedzenie, które jest jeszcze dobre do zużycia, to nie są resztki.
Tak, bo to, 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 to... Jest jeszcze tak. Właśnie, tylko że no niestety polskie prawo no, nie, nie do końca jakby pozwala na jakby praktykowanie freeganizmu przez to, że e, różne dziwne rzeczy związane z sanepidem. Na przykład restauracja nie może wydać bezdomnym jedzenia, bo jak się okaże, że to jedzenie mogłoby być już trochę za stare, no to jest problem dla takiej restauracji. Śmietniki są często pozamykane e, na, na kłódkę, na klucz, <clears throat> więc no niestety e, w Polsce nie jest to do końca aż tak możliwe, ale myślę, że z Adą spróbujemy, zobaczymy czy...
No patrz, mam tak, delikatesy Centrum i Biedronkę, jedno po drugim, dobra, idziemy najpierw delikatesy.
Okej, dobra.
Tylko gdzie tu będzie...
Dobra. No sprawdzimy, pewnie za, za tym.
Tu nie, z drugiej strony będzie zjazd, jakiś śmietnik.
Sprawdźmy. No i ogólnie no, dla mnie czemu gdzieś tam mnie to zaciekawiło, bo jest to naprawdę świetna idea. Tyle żarcia się marnuje, ty, tyle co się jedzenia wyrzuca na świecie, totalnie, na świecie, nie tylko w Polsce, nie w Europie, na świecie ile się żarcia marnuje, to to jest naprawdę niepojęte, więc...
Tu, ale tam jest... O Boże, gdzie... Tu chyba nie ma, zobacz, tam jest jakiś...
Więc to jest spoko, że można spróbować.
Chodź, zobaczmy szybko.
Odpady komunalne. I co? Patrzcie, ile żarcia.
Biorę te marchewki. I cytrynki. No patrz.
Patrz, cytry.
Marcheweczki, cytryneczki. Będą do herbaty, żeby się ogrzać potem, jak wrócimy.
Tak, po tym.
No bo tutaj jest dużo rzeczywiście śmieci, śmieci, śmieci.
Tak, po prostu jest mieszanka śmieci.
No grzeb w tym też, Kuba, co ty?
No grzebę, grzebę.
Tu nie ma nic.
Tutaj nie ma nic. O, nie w kamerę tylko.
O, sorki.
To trzeba w tych poszukać. W worach.
Patrz, ja.
No i co? No i koniec końców w sumie jeszcze zdatne papryki.
No, to się dzisiaj zje. To wiadomo, no trzeba dzisiaj zjeść, jakieś leczo zrobić.
Tak.
Papryczki, no marcheweczki też. No niektóre pewnie będą niedobre, ale niektóre dobre. Cytryna, cytryna super.
Tak, jeszcze działające. Dobra, to były delikatesy. Lecimy zobaczyć, co się dzieje w Biedronce. No jesteśmy pod Biedronką. Ale jest puściutko. Znaczy nie.
Nie, tutaj, ale tu jest już wszystko ciapa.
Są... Ale tak wszystko, wszystko naraz taki już się zrobił kompostownik troszeczkę. Także no niestety.
Jeszcze jedną po drodze mam.
I lecimy, lecimy dalej, zobaczyć jeszcze jedną Biedronkę po drodze. No i jesteśmy pod kolejną Biedrą i są śmietniki na kłódkę pozamykane. O.
No.
Także tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o polskie realia freeganizmu. No i jesteśmy już w domu i to, co upolowaliśmy, to cytryny, to marchewki, z których właśnie będziemy robić chipsy. No one są takie do obrania, do umycia na pewno. E, papryki też z nich się coś zrobi. W ogóle bardzo dobre pomidory. No, także idziemy obierać marchewkę i z tego, co znaleźliśmy, zrobimy sobie właśnie frytki. No i marchewa jest już pokrojona. Dum, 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 dum. Trzeba pomieszać, przyprawić. Tylko nie moją rękę. Ach, proszę pani. Pom, pom, pom. O, ale to będzie dobre.
No.
Już się doczekać nie mogę. Co tu jest? Kuchnia.
Kuchnia gonna travel, fit on trip.
Dobra, Ada, czyń honory.
Nie no, nie wiem, nie jest nieumysana.
Czyń honory tutaj, to nagram tylko te frytki.
Dobra.
Ale czynisz honory. No i patrzcie, jakie piękne frytki z marchewki prosto ze smietnika.
Proszę bardzo. Frytaski. No.
<laughs>
<laughs> Tak.
Tutaj jeszcze sobie robimy wyżerkę. Ada...
Dobra, to możesz jeszcze grzać.
A, dobra, no niech się grzeje. Ada przygotowała piernik z dyni, będzie pieczony.
Niech się grzeje.
No i co? No i tak wegańsko, wegańsko. No i sterta naczyń do pomycia. Dobra, już się za to zabieram, nie krzycz na mnie.
Niech się.
No to kochani, patrzcie, ale sobie zrobiliśmy wyżerę.
No. Patrzcie. No, fryteczki.
Om nom nom, fryteczki ze smietnika.
Z serem camembert.
Z serem camembert też był jakby w gratisie. Sam się zrobił. <laughs> Z pomidorkami.
Pyszne.
No i tak się bawią podróżnicy, kurczę blade. Raz na jakiś czas można sobie pozwolić na takie prawie że zdrowe jedzenie. No i kochani, kochani, nalewamy wodę. Jak nalejemy, to jest wielkie nalewanie wody, to do wody, żeby nie było, wciśniemy sobie cytrynkę prosto ze smietnika.
A my wyruszyliśmy sprawdzić kolejne śmietniki.
Puste śmietniki. O, banany.
O, patrzcie na to w ogóle.
Biorę.
Patrzcie, to są całe dobre banany. Patrzcie.
To jest z dziurą, to nie. To tak średnio.
Ogól... No ale ogólnie to, no, trzeba, trzeba wybierać, nie?
Biorę.
Trzeba wybierać.
Kuba, będziemy mieć jutro piernik z banana, słuchaj.
Piernik z bananów jutro. No, no ten taki pęknięty to też lepiej nie ten.
No, proszę pana, kalafiorek. Ale patrz, jaki duży dorodny.
Ca, ca, cały... Ca,
Tylko w środku chyba jest.
w środku jest taki popsuty trochę.
No. Dobra, odłożę go, żeby się dostać głębiej.
No, czekaj, może poświecę. Jak to wygląda? No, tak naprawdę to są świeże rzeczy, po prostu wyrzucone. Patrzcie, ile li limonek tam jest, patrz.
Li, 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 limonek.
Li, li, limonek pod tym, patrz, tu gdzie masz rękę.
Tak, pod, tak wiem, ty tutaj każesz mi tutaj moimi rękami tu w tym śmieciach grzebiesz, ja to wiem.
No patrz na to. <laughs> Ja po prostu trzymam kamerę i latarkę, ja jestem supportem.
Tak, support. To jest twarde.
<laughs> Najgorzej, kiedy jest twarda.
Kurde, no jabłuszko, no o, dziurę ma.
No nie jest idealne, nie? To jest to, że wszyscy oczekują takich idealnych produktów, świecących, wręcz nienaturalnych.
To są, to są, to, to, to ja myślę, że to wszyscy jesteśmy w tym śmietniku, bo nikt tu nie jest idealny.
No, nie, nie, <laughs> niesamowite, no.
Ale będziemy mieć leczo, Kuba.
A leczo będzie? No dobra, kochani, no to tak grzebiemy już ten. Mamy całą torbę. Całą torbę dobrych, dobrych rzeczy, nie? Bardzo dużo papryk, bardzo dużo bananów dzisiaj. Yy, perfumy. Perfumy męskie. Biorę w tripa na pewno teraz. Yy, I całe nieodpakowane szklanki. Szklanki od Magdy Gessler. No nówki sztuki, tak, no patrz, czekaj, weź ten.
Całe to? Co ty gadasz? Od Madzi?
No dobra, coś tutaj potłuczone.
To jedno bierzemy.
Jest?
Dobra, jedno. Ta jest potłuczona.
No tak, ta jest potłuczona, ale ta jest dobra.
Ta jest dobra, bierzemy.
No tak, no i to można sobie wrzucić tutaj i zostawiamy po prostu. Nie robimy bałaganu, robimy porządeczek.
Kurde, co tydzień będę przychodził tutaj.
Wow. Strasznie dużo tych rzeczy się marnuje po prostu.
Ale perfumy! Ja też chcę perfumy. Dwa dam, dwa męskie nawet.
Może ogórka chcesz?
Nie, przypomniał mi się ten, ten, Morty.
<laughs> Pickle Rick!
Ej, brokuły są!
Pickle... Nie, to brokuły już będą takie średnie na jeża, no takie naprawdę.
Nie? Na pewno?
No, na upartego, wiesz, to już tak na upartego.
No tutaj już ja już nie sięgnę, już mam za krótką rączkę. Tu byłyby dobre rzeczy, a tutaj w tym co jest? To są śmieci, śmieci.
Śmieci takie śmieci, no.
Kible. Ale tu były dobre jeszcze, tylko wysypali mąkę i chipsy na wierzch.
Chipsy. Tak, no najgorzej.
Te nawet chipsy?
Kuba, fajnie się, fajnie się grzebie w śmietnikach, co?
<laughs> No, no już dołączam przecież. W ogóle jakie jaja. Wjeżdżamy, bo już zabrano to, co się dało jeszcze odzyskać, uratować jakby jedzonko, no to wzięliśmy i pojechaliśmy. I ledwo co wyjeżdżamy, a tam policja wjeżdża i mówimy, ej, to myślisz, że to po nas?
No, no.
Patrzymy, tak się patrzą na nas spod ten.
Bez kitu.
Jedziemy.
Jest pół do pierwszej w nocy, więc, więc jakby nikogo nie było na parkingu pod Biedronką.
No tak, byliśmy tylko my, nie?
Wyjeżdżamy, oni wjechali, zatrzymali się, czai, że już nikogo tam nie ma.
Zatrzymali się, za, zawrócili za nami, zatrzymali się, no i tyle, no. No nie wiem, dziwne.
Bez kitu, to było po nas, ale teraz się czaimy, nie?
Więc ktoś musiał zgłosić.
Ja tutaj zaparkowałam ten, patrzymy.
Tak, czaimy się, czaimy się.
I jedziemy znowu do kolejnego, pod kolejny sklep.
Ale, ale emocje. W sensie nie robimy, nie robimy nic nielegalnego, bo tak naprawdę takie zbieractwo jest, jak to czytałem, takie, taka trochę sza...
Ale emocje. No ale jesteś na, na terenie sklepu, więc oni mają prawo gdzieś wezwać ochronę i tak dalej, no.
No tak, no w pewnym sensie tak, no nie robimy nic złego, zostawiamy porządek. No, no tak, no, no w pewnym sensie, no, no nie jest to ogrodzone, nie ma tam żadnej bramy, nie ma tam nawet drzwi.
Dobra, to, Kuba, ale to jest teren sklepu, nie? Tylko nie wiem, co teraz robić, trzeba jechać do innej, do, do, do Biedronki innej nie pojedziemy.
No nie wiem.
To co robimy?
Chwila na namysł. No to kochani, tak jak widzieliście, to było tak naprawdę tylko takie szybkie szperanko e, w śmietnikach, przy tak naprawdę najbliższych Biedronkach, najbliższych sklepach. Mm, no ale oprócz tego, żeby jak ktoś się boi e, grzebać w śmietnikach i ratować jedzenie w taki sposób, zostały stworzone aplikacje, które pomagają tak naprawdę nie marnować tego żarcia. E, jest nim tak naprawdę aplikacja, która nazywa się Too Good To Go. E, i właśnie Wam jeszcze trochę o niej opowiem. Aplikacja ta ma za zadanie, a tak naprawdę ma misję uratowania jak największej ilości jedzenia. Patrzcie, coraz więcej sklepów, knajp czy kawiarni dołącza się do, do tej misji, oferując po prostu e, swoje własne paczki. Niestety nie jest to taki free freeganizm, z tego powodu, że takie, takie miejsca zwyczajnie biorą sobie za taką paczkę e, pieniądze. A mianowicie wygląda to w taki sposób, że na przykład tak jak widzicie tutaj kawiarnia Sofa e, odda za trzynaście złotych paczkę o wartości czterdziestu e, i napisane, co będzie w paczce. To niespodzianka. Paczka będzie wypełniona pysznym jedzonkiem, które nie sprzedało się w danym dniu. No i tutaj co mówią inni, tu mamy cały rating, opinie i tak dalej. E, na przykład e, co oferuje Biedronka. Sprawdźmy, co oferuje Biedronka, ponieważ i Biedronka dołączyła się do całej akcji.
I teraz tak, co jest w ofercie? W paczkach mieszanych uratujesz pyszne produkty spożywcze, których data ważności dobiega końca, na przykład warzywa, owoce, słodycze, yy, czy paczkowany nabiał i wędliny. Więc no, nie tylko jakby warzywa się tutaj ratują, e, można też spróbować dorwać jakieś tam inne rzeczy. No będzie to na, tak naprawdę niespodzianka, e, więc, więc moi kochani, no nigdy nie wiadomo co, co, co dostaniemy. No ale tak czy inaczej myślę, że warto z tego skorzystać dla samego faktu uratowania jedzenia. Co jest ciekawe, możemy sobie zrobić tak i jeżeli chodzi o samą podróż, włączyć sobie wtyczkę, tutaj kliknąć sobie w odkrywaj, odkrywaj, tutaj odkrywamy, chyba nie działa. O, tutaj mamy, pach. Możemy sobie zobaczyć Tarnów, ale możemy też sobie zobaczyć na przykład z ciekawości, jak to wygląda w Krakowie. W Krakowie jest ponad dwieście miejsc, które dołączyły do całej akcji. Na przykład B P, B P, B P, dużo tutaj widzę, e, widzę B P. Zobacz wszystko. I, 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 i coś mi się zacięło, ale to nieważne. Ale tak czy inaczej widzicie, że jest naprawdę masa miejsc, które chętnie oddadzą jakby nawet nie tyle co resztki, co wartościowe produkty, e, które zwyczajnie już tracą swoją ważność i nie wyglądają idealnie na półce, a są cały czas zdatne do jedzenia. Więc kochani, tak jak widzicie, walka z konsumpcjonizmem i marnotrawstwem e, powoli się rozwija. Ludzie są coraz bardziej świadomi tego, co, co dzieje się na świecie, co my ludzie robimy nam samym i planecie i temu wszystkiemu. Dajcie znaka, co wy o tym myślicie. Ja na pewno będę próbował, próbował dalej freeganizmu w różnych miejscach, e, czy to w Ameryce, czy, czy teraz jeszcze w Europie. E, dajcie znaka, czy chcecie w ogóle taki content grzebalstwa <laughs> w śmietnikach i próbowania używania tych aplikacji, czy zwyczajnie pytania się knajp, czy sklepów, czy może im coś nie zostało. No, więc trzymajcie się ciepło, zostawcie łapkę w górę, łapkę w górę, subskrypcję, Adzie też, gonna travel, Ada.
Mi też, mi też, mi też.
Ada, o, a za tego buziaka to już musicie, za tego buziaka, buziaka to już musicie zostawić e, jej subskrypcję. Także co, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.
Pa!
<laughs>